Dzień dobry, Alina Nowicz, Studio K K dwadzieścia cztery. Osoby bezdomne spotykamy w parkach, na ulicach, na parkingach, przed sklepami. Podchodzą do nas, prosząc nas o kilka złotych, czasami o coś do jedzenia. Opowiadają przy tym bardzo barwne historie o swoim życiu, o tym, co przeżyli, jak to się stało, że znaleźli się tu, dlaczego są na ulicy oraz dlaczego ich rodzina się od nich odwróciła. Opowiadają o samotności, ale również o potrzebie wolności. My, chcąc być dobrymi ludźmi, otwieramy portfele, dajemy kilka złotych, czasami zabieramy na zakupy i wracamy do domu z przeświadczeniem, że dokonaliśmy i mamy na swoim koncie dobry uczynek. Ale czy tak jest naprawdę? Czy w ten sposób pomagamy osobom bezdomnym? A może przyczyniamy się do tego, że osoby bezdomne zostają na ulicach? Myślę, że w tym temacie najwięcej są w stanie powiedzieć nasi goście. Są to streetworkerzy, którzy od kilku lat pracują w Kędzierzyn-, w Kędzierzynie-Koźlu i zajmują się osobami bezdomnymi. Witam, e, pana Daniela Kowasia i panią Anetę Ciesz.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mm, kim są streetworkerzy i jaka tak naprawdę jest ich rola, e, w środowisku osób bezdomnych?
No myślę, że streetworkerzy pe- przede wszystkim są pedagog, pedagog uliczny. Pedagog uliczny, który zajmuje się osobami bezdomnymi przebywającymi na terenie naszej gminy, Kędzierzyn-Koźle. Wchodzimy, opiekujemy się, opiekujemy się, to też takie duże słowo, bardziej monitorujemy, sprawdzamy ich miejsca przebywania, tak.
Ich miejsce przebywania na ulicy.
Sprawdzamy, chodzimy, rozmawiamy, nakłaniamy.
Na początku naszej rozmowy poruszyłam kwestię żebractwa. E, czy dawanie pieniędzy osobom bezdomnym na ulicy, bądź dawanie posiłków, czasem jakichś produktów, e, żywnościowych, to jest pomoc?
Jest to pomoc. Jest to pomoc, bo to jest naturalny odruch człowieka. Ktoś, kto siedzi, prosi, to człowiek naturalnie chce mu pomóc i oferuje tam złotówkę, zupkę, czasami alkohol, co nie powinien. Tylko czy, czy się zastanawiamy nad tym, czy, czy taka forma pomocy jest dobra, bo my niechcący możemy potęgować tą bezdomność. My, prowadząc nawet różne spotkania, cykle czy też projekty wspólnie z MOPS-em i z innymi instytucjami, nakłaniamy osoby i przedstawiamy osobom, słuchaczom, że taka forma pomocy nie jest odpowiednia. MOPS oferuje inne formy pomocy i z tego mogą osoby bezdomne korzystać. Także myślę, że tutaj ta złotówka może potęgować tą bezdomność.
No tak, była tak.
Popomag- przepraszam, pomagajmy mądrze, tak?
Tak, była akcja społeczna, y, która nazywała się Dajesz pieniądze, pozosta-, pozostawiasz mnie na ulicy.
Mhm.
Tak.
To w takim razie, y, jakie formy pomocy osobom bezdomnym oferuje MOPS?
Tutaj Daniel powiedział, co to jest streetworker. Ja chciałam jeszcze dodać, że my jesteśmy pracownikami Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, więc M O P S oferuje tutaj formy pomocy takie jak przede wszystkim schronisko Markot, czyli to jest jedna z form pomocy.
I to jest ta najważniejsza pomoc, tak? W okresie zimowym.
Szczególnie w okresie zimowym. Jest tutaj posiłek siedem dni w tygodniu, jest łaźnia, jest ubezpieczenie, są zasiłki różnego rodzaju. Takie formy pomocy są oferowane przez M O P S, ale osoba bezdomna musi być świadoma i musi chcieć przede wszystkim z tej formy pomocy jakiejkolwiek skorzystać.
Musi chcieć.
Mhm.
My nakłaniamy do tego, my nakłaniamy, nie zawsze korzystają te osoby z tego.
No właśnie, skoro mówimy już o Markocie, dlaczego osoby bezdomne tak bardzo wzbraniają się przed pójściem do Markotu?
No tu akurat rozmawialiśmy z Anetą już nieraz na ten temat i wyszliśmy, wyszliśmy do takiego wniosku, że po prostu te osoby są wolne. Te osoby są wolne, nie dotyczy ich żaden regulamin, nie ma żadnych obowiązków. Oni sobie żyją na ulicy i, że tak powiem,
W Markocie, jak w każdym schronisku, istnieje regulamin, którego trzeba przestrzegać. I to jest chyba jedna z przyczyn, gdzie, gdzie przestrzeganie tego regulaminu jest bardzo ciężkie dla osób, które wiele, wiele lat spędziły na ulicy. Osoby bezdomne też często mają chorobę alkoholową. Nie można spożywać w Markocie alkoholu, to jest łamanie regulaminu. Chociaż chciałam tutaj podkreślić, że nie wszystkie osoby bezdomne spożywają alkohol. To mamy takie osoby, które nie spożywają tego alkoholu i też są osobami bezdomnymi. No dlaczego nie chcą z Markotu korzystać? Tak jak Daniel powiedział, są osobami wolnymi i zawsze nam to podkreślają, że dopóki mają y, siłę i dwie zdrowe ręce, to dadzą sobie radę.
ręce, nogi, tak.
Mhm. No to w takim razie jak tak naprawdę osoby bezdomne odbierają streetworkerów? Bo jednak w ich dość szczelnie zamkniętym środowisku pojawiają się nagle zupełnie nowe osoby. Z tego, co już wiem, to do pań z opieki społecznej nie zawsze podchodzą przychylnie. Jak to jest w Państwa przypadku? Już po kilku latach możemy coś powiedzieć.
No muszę powiedzieć, że różnie, różnie. Raz jest, raz jest wesoło, raz jest strasznie, także przyjmują nas osoby, które nas znają już, które, których już poznaliśmy, są takie skłonni bardziej do rozmowy, ale osoby, które nowo poznajemy, no musimy sobie ten kontakt no po prostu wypracować.
To zaufanie zdobyć.
Zaufanie zdobyć. Przede wszystkim to zaufanie, już to nieraz wspominaliśmy.
Ale również jest tak, że tak jak Daniel powiedział, osoby, które bezdomne, które nas znają, no, że przyjmują nas ciepło, serdecznie. I to nie jest regułą. To nie jest regułą.
Tak.
Nawet osoby, które nas znają, trafimy, przypuśćmy, na zły humor. No i wtedy to na nas się odbija. My przede wszystkim idąc do osób bezdomnych musimy patrzeć na swoje bezpieczeństwo, a wchodzimy w różne środowiska. Wchodzimy w środowiska y, skonfliktowane w środowiska alkoholizmu i w brud i ubóstwo.
Brudu.
Także my tu musimy przede wszystkim na własne bezpieczeństwo uważać i ten kontakt musimy z nimi nawiązać.
Ładu.
Osoby bezdomne muszą poczuć, że rozmowa z nami zostaje między nami.
Tak.
My owszem, w miejskim, tak, w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej oczywiście przekazujemy niektóre informacje, ale nie wszystkie.
Budu- budujemy to zaufanie między sobą.
Nie wszystkie, które osoba bezdomna nam powierzy, bo ona powierza nam.
No jeżeli oczywiście mówię o, o prywatnych swoich sprawach czy rodzinnych, no wiadomo, że to zostaje między nami. My też informujemy tę osobę, że, to między, że zostaje to między nami, że nie ma obaw, że to gdziekolwiek przekażemy.
No nie możemy wszystkiego powiedzieć. <laughs>
No i, i stąd chyba budujemy to zaufanie.
To jak wygląda ten proces zdobywania tego zaufania wśród osób bezdomnych?
Rozmową.
Rozmową, ale to też nie jest tak, że na przykład my tylko chcemy informacje jakiekolwiek wyciągnąć, bo często gęsto yy, na początek, jeżeli widzimy, że osoba bezdomna nie chce z nami w ogóle kontaktu jakiegokolwiek utrzymywać, no yy, musimy, musimy my się przedstawić i musimy troszeczkę powiedzieć o swoim życiu, o naszym życiu.
Tak.
Żeby ta osoba wiedziała, że to nie jest tak, że my przychodzimy i tylko chcemy informacje i, i co jest, dlaczego jest osobą bezdomną, jaką ma rodzinę, czy w ogóle ma rodzinę, czy utrzymuje z nią kontakty, ale jak osoba z nami rozmawia, a rozmawiamy o moim życiu, czy o Danielu, o Daniela życiu, to widzi, że, że jest to rozmowa, jest to, jest to dialog, a nie monolog tej osoby.
Tak.
To też jest bardzo ważne, tak? My się też nie boimy powiedzieć o swoim życiu osobom bezdomnym.
I przede wszystkim o swoich problemach, bo też mamy problemy, jak każdy z nas, tak?
Mhm. Ale,
Czasami czerpiemy od nich też różne rozwiązania.
Tak.
ale nie jest to na takiej zasadzie, że Państwo otwierają się przed nimi, oni rozmawiają, ale gdzieś tam z tyłu głowy mają ciągle tą myśl, że ach, pewnie chcecie nas wyciągnąć z tej bezdomności, pewnie chcecie, żebym założył dowód osobisty, pewnie chcecie, żebym się umył.
Nie, to nie... Pewnie, że chcemy. Oczywiście, że chcemy.
Tak, my chcemy, ta osoba też wie, tylko że, no, o jeszcze tu chcę zaznaczyć, że jak Aneta powiedziała, tu my troszeczkę mamy lepszą, lepszą, lepsze dojście do tej osoby bezdomnej z tego względu, że my pracujemy tylko na ulicy.
Mhm. Mhm.
Nas nie widzą za tym biurkiem w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej. I oni tak nas nie odbierają jak, jak osoby, jak urzędników, dokładnie.
Urzędników. Bo ktoś jak przychodzi do urzędu, to już jest z reguły już jest naprawdę spięty,
Mhm.
Tak.
Mhm.
bo będę rozmawiał na dany temat i będę rozmawiał z urzędnikiem, coś ode mnie oczekują, coś ode mnie chcą. Tak jest w urzędzie, prawda?
Tak.
W każdym jednym.
Nie wie, czy dobrze powie, a, a przy nas tak po prostu robimy taką atmosferę, taką luźniejszą, każdy rozmawia, wiadomo, i osoby przyklinają, tak, bo są na dworze, są u siebie.
<coughs> Przy nas może normalnie mówić.
Przede wszystkim my te osoby odwiedzamy w ich środowisku, tak?
Oczywiście.
Mhm. No właśnie to ich środowisko. My już mieliśmy przyjemność kilka razy rozmawiać na temat osób bezdomnych w naszym mieście i zapamiętałam jedną kwestię, którą kiedyś Pani poruszyła, że jeżeli osoba bezdomna zaprasza Państwa do siebie, no to stara się oporządzić wszystko wokół siebie, stara się, żeby był porządek, chce ugościć jak należy.
Mhm.
Czy tak jest?
Jest.
Jest.
W dalszym ciągu tak jest.
Tak jak już powiedziałam, nie wszystkie osoby bezdomne.
Chociaż, ja ci przerwę tylko, chociaż one, te osoby nie wiedzą, kiedy my ich odwiedzimy, także
Mhm.
Właśnie, to jest to. Dlatego są osoby bezdomne, które nie spożywają alkoholu, mieszkają w różnych warunkach, mieszkają na działkach, mieszkają gdzieś tam w szałasach, w lesie.
w altanach, szałasach,
I proszę sobie wyobrazić, że jak to w lesie jest dużo drzew, dużo liści. Mamy pana, który na swoim, tak powiem, podwórku przy szałasie nie ma ani jednego liścia. Ta osoba nie spożywa alkoholu, jest zawsze z nami w kontakcie, jest miły, uprzejmy, bo to jest mężczyzna. I ma tak posprzątany ten swój plac wokół tego szałasu, że aż człowiek nie jest w stanie zrozumieć, jak w lesie można taki porządek utrzymać. Jednak można. Jak my przychodzimy, Daniel powiedział, że nigdy osoby nie wiedzą, kiedy przyjdziemy. My też nie wiemy, kogo spotkamy na ulicy, bo to nie jest tak, że osoby czekają na nas w miejscu. One migrują po całym Kędzierzynie, więc jeżeli uda nam się spotkać osobę na ulicy, to wtedy mamy szansę z nią porozmawiać. Ale mamy też miejsca, gdzie przybywają cały czas.
w swoim środowisku.
I I, I to jest właśnie wśród bezdomnych tak, że jeżeli mają lokum już swoje, to w tym lokum starają się utrzymać y, czystość i porządek. Mm.
Ale to jest mniejszość.
Tak traktują jak mieszkanie te, to lokum, ale jeżeli to jest na przykład zamknięte, jeżeli są drzwi, jeżeli są okna, tak nawet sobie kwiatuszka posadzić, czy tam y, na Boże Narodzenie była choinka, prawda?
Muszę powiedzieć, że to jest mniejszość. Tak.
Takie, takie miejsce też było. Y, No ale są też osoby bezdomne, które mieszkają w pustostanach, bunkrach, gdzie jest ogólny brud, yy, fetor i, no i my do tych miejsc wchodzimy, tak?
Mhm.
Inni nie dbają, to akurat mhm. nie dbają o swój porządek wokół siebie.
No tutaj, tutaj alkohol przeważa.
Tak.
Ale mnie, mnie ciekawi, mhm, mhm.
Także widzimy tą różnicę.
Zwłaszcza jeśli tutaj chodzi o panią Anetę. Wchodzi pani do takich środowisk, z których większość osób no, po prostu ucieka, nawet nie chce o tym słyszeć, nie chciałoby ich wąchać, bo nie oszukujmy się, nie są tam przyjemne zapachy. Jak pani jako kobieta, jak to wyglądało na początku, kiedy musiała pani pojawić się w takim środowisku, w takich miejscach? No i druga sprawa, jak, jak tutaj ma się kwestia bezpieczeństwa, przecież nigdy nie wiadomo, kogo państwo tam znajdą.
Yy, no powiem tak, no czasami, no nie ukrywajmy się, jest ciężko, tak? Yy,
Aneta, czy ty się przyzwyczaiłaś do tego?
myślę, że yy, czy ja się... Chyba jednak nie, ja się do tego nie przyzwyczaiłam.
Właśnie.
To jest najgorsze, że ja się do, do, do tych zapachów nie przyzwyczaiłam. Mówimy teraz o skrajnych miejscach, takich pustostanach, całkiem zaniedbanych, całkiem zaśmieconych.
Mhm.
O takich miejscach mówimy. Nie chciałabym tutaj innych bezdomnych obrazić. Więc mówimy o takich, takich miejscach. I ja się do tego nie przyzwyczaiłam, ja z tym walczę. Najgorsze jest wejście. Najgorsze jest wejście, ten pierwszy taki fetor, który idzie do nosa. Człowiek po pewnym czasie, rozmawiając tam, się do tego, można powiedzieć, przyzwyczaja. Ja nie mogę okazać osobie bezdomnej jakiegoś zniechęcenia czy jakiejś odrazy. Absolutnie, bo to ja do niego przychodzę.
On sobie może i nie życzył, to ja do niego wchodzę do domostwa. Skoro tam jestem, to muszę się dostosować do jego warunków. Jako kobiecie, czy jest lepiej, czy gorzej, kwestia bezpieczeństwa. No jest mężczyzna koło mnie, na niego liczę, <laughs> jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa.
No, bywa i tak, że jak jest aż tak, tak źle, to po prostu prosimy tą osobę tak, żeby weszła do nas.
Nie wchodzimy.
A komu jest łatwiej dotrzeć do osób bezdomnych, kobiecie czy mężczyźnie?
Tu jest różnie.
A tu jest różnie, to możemy powiedzieć pół na pół, bo to wszystko zależy od, od rozmowy, od rozmówcy, tak, od osoby, która bardziej z kim, z kim lepiej łapie kontakt. Także jest, po, po pierwszej minucie już wiemy, kto, kto, kto przyjmuje inicjatywę w rozmowie.
Myślę, że jeżeli osoba bezdomna, na przykład mężczyzna, miała jakieś y, złe doświadczenia z kobietami wcześniej, to nie chce ze mną rozmawiać.
Mhm.
Rozmawiam wtedy z Danielem, ja stoję z boku, przesłuchuję się. Y, czasami wolę się nie wtrącać, bo potęguję agresję na przykład. I jest w drugą stronę. Jeżeli mężczyzna czy kobieta gdzieś nawiąże kontakt ze mną i, i ta rozmowa nam się lepiej, nie wiem, prowadzi nam się lepiej razem rozmowę, więc Daniel się nie wtrąca, to musimy jednak wyczuć. To, to nie jest powiedziane, że a teraz ty rozmawiasz, teraz ty rozmawiasz.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, po prostu widzimy, jak osoba bezdomna do, do nas podchodzi i, i jaki z nami łapie kontakt i jak rozmowa się, się toczy. To jest, to jest ważne i tutaj jednak umiemy tak wypośrodkować, że albo ty, albo ty. To, to jest różnie. Nie, nie ma określenia.
Nie ma, nie da się, nie da się właśnie określić.
Nie da, nie da się określić.
To wyczuwa się samo. Tak jak pani teraz pytanie zadaje, patrzy na mnie czy na Anetę, także wiemy, do kogo jest pytanie skierowane.
Ale jest dobrze. A, no. No, ale jest,
Mhm.
To jest to samo.
ale jest dobrze. Dobrze jest, że pracujemy we dwójkę, że jest kobieta i mężczyzna. To jest naprawdę, to, to jest bardzo
Tak, to musi być. Mhm.
Mhm.
dobre.
Mhm. E, jeszcze mnie ciekawi jedna rzecz, czy street worker to jest mm, takie zajęcie, które zabiera się do domu? Czy Państwo potrafią to rozgraniczyć? To wszystko, co widzicie, co przeżywacie, jesteśmy ludźmi, bierzemy pewne rzeczy do siebie.
Mhm.
Ja się nad tym tak zastanawiałem i powiem szczerze, że tak troszkę ułatwia to życie, takie prywatne. Dlaczego? Dlatego, że tak, dokładnie.
Wartości nam się pozmieniały.
Mhm.
To, to nie...
Nie robimy często remontu w domu, bo jest niepotrzebny.
Na przykład, na przykład, ale bo, bo wcześniej, jak powiem szczerze, nie miałem styczności z tym środowiskiem, no to jednak człowiek zawsze ma to jakiś plan i goni.
<laughs>
I goni się, cały czas się goni. A patrząc na te osoby, myślę, że nie jest do końca sens aż takiej gonitwy. A szczególnie w dzisiejszych czasach za pieniędzmi, tak? Bo gonimy za pieniędzmi.
Ale jesteśmy, tu można powiedzieć, że my jesteśmy obciążeni psychicznie, bo my wchodzimy w różnego rodzaju środowiska, napatrzymy się na biedę, na ubóstwa, na choroby i jakby nie było, obciąża to naszą psychikę. Szczególnie w okresie zimowym. Nieraz z Danielem się zastanawiamy, może inaczej, pracujemy w określonych godzinach, mamy jakieś tam godziny na miesiąc i czasami się zastanawiamy, że, że tych godzin może by, w okresie zimowym można by było więcej, bo na przykład osoba przebywa w pustostanie bez ogrzewania i gdzieś tam z tyłu głowy nam siedzi, że kurczę, trzeba ją trzeba odwiedzić.
Jest potrzebująca, żeby...
Nawet dwa, trzy razy, yy, bo inne osoby mają ogrzewanie, są bezpieczniejsze.
Tak.
Yy, Jest to takie obciążenie psychiczne, myślę, nie?
Tak. I dobrze, że my tu akurat decydujemy, kogo możemy, kogo mamy odwiedzić, tak? Bo sami, sami wiemy.
Czasami nie możemy zrozumieć tych osób, jak w tak skrajnych warunkach.
Można przebywać, bo nie powiemy, że mieszkać, ale przebywać.
Mhm.
No, tutaj musimy jakoś dotrzeć do tej osoby i tu jest właśnie, właśnie ważne, czy ma tą rodzinę, nie? Co było tą przyczyną tej bezdomności, bo no, no, czasami nie możemy, tak jak powiedziałam, nie możemy tych osób zrozumieć, bo naprawdę, w cudzysłowie, normalne osoby po takich miejscach nie chodzą i nie przebywają. My
Nie, nieraz rozmawiałem, nam się wydaje to takie proste, tak? Można wyjść, skorzystać, załóżmy z markotu i, i, i sobie, że tak powiem, udogodnić to życie. A te osoby nie chcą, no jest to, jest to dziwne.
nieraz, nieraz, ja mówię do Daniela, że nieraz podziwiam te osoby, jak mogą wytrzymać w takich warunkach.
Gdzieś tam
Naprawdę są silni psychicznie.
Ale czym argumentują to, że wybierają taki, a nie inny styl na życie?
Znaczy tu wolnością,
wolnością. Zdecydowanie wolnością.
co jest charakterystyczne przy osobach bezdomnych, przy ich y, miejscach przebywania?
One nic nie muszą. One nic nie muszą.
Ale Daniel, ale co jest charakterystyczne przy ich miejscach przebywania, y, w bunkrach, lepiankach, czy tam w pustostanach, y, co jest na sam początek, co widać?
Mhm.
Flaga Polski.
Tak.
Mhm.
Właśnie zauważyliśmy, że, że łączy to.
To jest, no,
Pomimo tego, nie wiem, czy oni się dogadują, że mają powiesić sobie tą flagę biało-czerwoną.
Mhm. Mhm.
Wszędzie jest.
Patriotyzm.
Wszędzie jest.
patriotyzm.
No dobrze, no to już kilka lat, ym, sześć lat,
Cztery.
Tak.
cztery.
Cztery.
Czy są jakieś, jeśli możemy tak nazwać, sukcesy na Państwa koncie? Że jakiś bezdomny stwierdził, że zacznie żyć inaczej?
No to jest, to jest pojęcie względne, żebym tak powiedział, sukcesem, bo dla nas jest sukcesem, jak ktoś wyrobi dowód osobisty. Czy dla Państwa jest takim sukcesem, to już nie wiem.
Mhm.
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 Tak, zależy, co dla kogo jest sukcesem.
Także nawet jak się... Zależy co właśnie, nawet jak się ubezpieczy w Powiatowym Urzędzie Pracy, to już dla nas jest sukcesem, bo coś wykonał, co coś mu tam brakowało, żeby się ubezpieczył, tak? Dla własnego bezpieczeństwa.
Mhm. Oczywiście tu sukcesem, takim stuprocentowym sukcesem to jest wyjście z bezdomności, prawda?
I mamy takie.
Ma, mamy na swoim koncie taki sukces i to nie jest tylko nasz sukces, ale to jest sukces innych instytucji, wszystkich instytucji, które biorą udział w pomocy osobom bezdomnym.
Tak.
To nie tylko my, bo my chodzimy my do spraw osób bezdomnych, który, który istnieje.
Naszego całego w sumie zespołu interdyscyplinarnego, który... Tak.
To jest chyba sukces wszystkich instytucji, ale są, są takie osoby, które wyszły z bezdomności. Dla nas jako streetworkerów pracujących na ulicy to jest sukces, jak ktoś po trzech latach namawiania nas, odwiedzania, rozmowy, twierdził zawsze, że jest zdrowy, ma dwie, dwie zdrowe ręce i nie potrzebuje pomocy. I, i nagle przychodzi do mopsu, bo, bo chce na przykład uzyskać ubezpieczenie.
Czy pomoc finansową, obojętnie, czy, czy, czy skorzystać z kąpieli.
Tak, dla nas to jest wielki sukces.
I to jest, to jest sukces, bo po takiej długiej drodze, tak, po takich długich spotkaniach, rozmowach w końcu namówiliśmy tą osobę, żeby ona
To jest sukces, bo... Mhm.
Mhm.
przyszła i się zgłosiła.
I tutaj, yy, i tak, i tutaj na przykład mm, cieszymy się, że chodząc do tej osoby, po trzech latach osoba zrozumiała, że, że może iść do tego mopsu, ale y, dla nas też jest ważne to, że do, przez trzy lata nie chciał żadnej pomocy, nagle tą pomoc chce.
I wie, gdzie iść. Bo gdybyśmy do niej nie chodzili przez te trzy lata, to by nie wiedział, gdzie uzyskać tę pomoc, a on już wie.
Mhm.
Także bezpośrednio idzie tu i tu i wie, że tutaj tę pomoc może uzyskać.
I co ciekawe, jeszcze na końcu potrafi nam podziękować, że jednak się zgodził.
Mhm. Niesamowite.
No i, i, i potem się zastanawia, czemu tak późno poszedł, nie?
No. Tak.
No, tak to jest.
No i to taki sukces, także to
<laughs> No.
Czyli streetworkerzy są jak najbardziej potrzebni.
Myślę, że tak. Ja myślę, że nie każdy chyba tę pracę może wykonywać, bo y, to specyficzna praca y, z różnych względów i, i ze środowiska.
już nawet prywatnie idąc na zakupy się spotyka te osoby, także odbija się to, odbija się to
Mhm.
Mówimy sobie dzień dobry prywatnie, także to nie jest tylko tak, że my,
też.
A to świadczy o dobrej relacji.
że my tylko tak przychodzimy i rozmawiamy, czy też osoby z nami rozmawiają, ale prywatnie również mówimy sobie dzień dobry, prawda, i gdzieś tam czasami, czasami prywatnie nawet mamy informację od osób bezdomnych, że na przykład poszedłem do mopsu. Super.
Tak.
<laughs> Fajnie, fajnie.
Albo ktoś jest nowy.
A tak, albo ktoś jest nowy, nie? Na mieście. No. Jedna osoba wskazuje drugą, nie?
Mm.
No.
No dobrze, no to mi pozostaje życzyć takich sukcesów i bardzo dziękuję za rozmowę. Gośćmi
Również dziękujemy.
Dziękujemy.
studia K K dwadzieścia cztery była Aneta Cierz i pan Daniel Kowaś, streetworkerzy, którzy zajmują się osobami bezdomnymi w naszym mieście. Dziękuję.
Dziękujemy.